Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Monika i zabieram Was dzisiaj do Pepco. <laughs> W końcu zaczęło coś się dziać. Nie wiem jak w Waszych sklepach, ale u mnie było jakoś tak pusto. Natomiast dzisiaj okazało się, że jest sporo nowych osłonek, dlatego postanowiłam Wam tutaj wrzucić taki szybki film. Ta malutka osłonka za cztery złote, więc myślę, że to jest całkiem dobra cena. Jest ich naprawdę dużo. Ta na przykład dziesięć. Są ceramiczne, takie błyszczące, matowe, gładkie, z jakimiś takimi wzorami. Naprawdę wybór jest bardzo duży. Także myślę, że warto zostać tutaj dłużej i zobaczyć. Być może znajdziecie coś, co Was zainteresuje. Są dość róż-, znaczy są w różnych rozmiarach i na przykład można znaleźć dwie tego samego, w tym samym, które są w tym samym stylu, a w różnych właśnie wielkościach. Ta była przed chwilką za dziesięć złotych, a na przykład ta większa, a zaraz Wam tutaj pokażę, jest za piętnaście. A więc powiem Wam, że jak na takie wielkości osłonek, to myślę, że ceny są naprawdę, naprawdę atrakcyjne i wydaje mi się, że jest w czym wybierać. O, i tutaj są te mm, twarze. Fajne są te osłonki. Tutaj zaraz w następnej znajdę cenę, bo tutaj akurat było coś zaklejone, a jedną ręką było mi dość ciężko. Są one właśnie w dwóch wielkościach. Są mniejsze i większe i ta dwanaście złotych kosztowała. I to jest chyba ta mniejsza. To jest chyba ta mniejsza, a pod spodem, o, pod spodem są większe właśnie w takim samym odcieniu. Tutaj było troszeczkę matu takiego ciemnego, taki jakiś ciemny grafitowy kolor za dwanaście złotych. Dalej pokażę Wam tutaj takie <laughs> niebieskie, które kojarzyły mi się z Grecją dość mocno i z wakacjami. Chociaż w Grecji nie byłam, ale jakoś tak mi się skojarzyły. Również za piętnaście złotych, więc no myślę, że powiem Wam, że naprawdę, że jak na takie osłonki, to te ceny są mm, atrakcyjne, bo e, pamiętam jak czas... O, ta jest bardzo ładna, ta mi się bardzo podobała, bardzo ładny kolor, taka cieniowana, też za piętnaście złotych i naprawdę jest duża. Jak czasem oglądam w innych marketach właśnie takie większe osłonki, to cena czasem zwala z nóg, dosłownie. Więc tutaj piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia to chyba było najwięcej, może gdzieś tam było trzydzieści pięć. O, ta jest też bardzo ładny, ma kolor. siedemnaście złotych. Ja mam chyba taką samą, tylko taką pudrowo-różową. One widzę, że powtarzają się czasem te osłonki, ale są, są ładne. No mnie się podobają, <laughs> ale oczywiście to wszystko kwestia gustu. To są te twarze, takie pias-, w piaskowym kolorze i one, zaraz Wam pokażę cenę, bo nie pamiętam, dwadzieścia złotych.
E, takie jaśniutkie, fajne. Ja mam taką tylko szarą. A, a tutaj będzie taka, mm, taka troszeczkę ścięta. Bardziej mi to taką misę przypomina. Myślałam, że ona jest strasznie ciężka, ale powiem Wam, że nie. Że wcale nie była ciężka. Jest dość lekka, trzydzieści pięć złotych. O, no to ta była jedną z droższych. Ale też jest naprawdę duża. E, i fajnie właśnie, fajnie, że nie jest ciężka, bo sprawia wrażenie takiej dość masywnej. O, troszeczkę pozostałości po <laughs> Halloween jeszcze. E, I tutaj zaraz Wam pokażę konewki. Pojawiły się konewki po dwadzieścia pięć złotych, czarne. E, ja akurat mam bardzo podobną, e, tylko kupiłam w Action. O, i a propos sklepu Action, zaraz Wam tutaj coś powiem. E, Także takie są konewki. Tu jeszcze taka osłonka doniczka razem z podstawką dwukolorowa. E, Co tam jeszcze ciekawego będzie? Aha, kosze. Pojawiły się kosze, tak zwane kosze na truskawki. <laughs> Są takie ścięte, półokrągłe, to one są przecenione z trzydziestu na dwadzieścia złotych. E, I takie okrągłe do, do podwieszenia gdzieś tam pod sufitem. Ja w takiej właśnie, w takim właśnie koszu, nie znalazłam tutaj ceny, no ale myślę, że też gdzieś będzie około trzydziestu złotych. W takim właśnie koszu mam swoje epipremnum, ono wisi sobie w kuchni. Oczywiście musicie tam jakąś folię czy, czy coś włożyć, żeby zabezpieczyć, albo nawet spodek, żeby po prostu ta woda się nie przelewała, ale powiem Wam, że fajnie to wygląda. Ja bardzo lubię te kosze i, i takie dwa mam właśnie w kuchni. I tutaj dalszy ciąg osłonek. Dalej są te twarze, głowy, <laughs> tym razem czarne. Te były naprawdę duże, czterdzieści złotych, ale one były naprawdę, naprawdę duże. I coś takiego. Ja chyba wcześniej nie widziałam. trzydzieści złotych. Ja ich chyba wcześniej nie widziałam. Tak mi się coś tutaj nie kojarzy w każdym bądź razie. Chyba że widziałam gdzieś coś podobnego. E, także no, powiem Wam, że myślę, że jest w czym wybierać. Ja muszę się tutaj zastanowić. O, i słuchajcie, a propos Action, sklepu Action, y, są w tej chwili, bo właśnie byłam również dzisiaj, te takie e, półeczki, jak to się nazywało? Aha, regał na drzwi trzypoziomowy. <laughs> Ja go traktuję jako kwietnik. Podlinkuję Wam tutaj film, w którym będziecie mogli zobaczyć, jak ja trzymam tutaj rośliny. U mnie stoi na parapecie, natomiast widzicie, to służy jako taki wieszak na drzwi. Ma takie dwa uchwyty, wieszacie nad drzwiami na jakieś tam bibeloty, natomiast ja traktuję to jako kwietnik. Tutaj są wymiary, czterdzieści złotych są w tej chwili, więc tak jak mówiłam, one wróciły i znów się pokazały, bo ja swój kupowałam dosyć dawno. I tutaj ciąg dalszy, wracamy do Pepco. <laughs> To taka szybka wrzutka. siedemnaście złotych, bardzo ładne osłonki, natomiast ja raczej preferuję jasne, bo no, po prostu lubię jasne. Natomiast nie powiem, bo są bardzo fajne i w zestawieniu z jakimiś takimi ciekawymi roślinami bardzo fajnie na pewno wyglądają. piętnaście złotych. I tutaj jeszcze jedna w takim, o, ostrość się coś zepsuła, w takim bardziej chyba morskim, albo mi tutaj przekłamuje trochę kamera. Tą taką miodową to znam, ona już była na jesień. Tutaj są takie mm, też w takich ciepłych, piaskowych kolorach. I ona dwie dyszki. Kurczę, no powiem Wam, że naprawdę, no jak na takie osłonki, one nie są jakieś, nie wiem, brzydkie, no tak mi się wydaje, że jest tutaj co wybrać i naprawdę ta cena też mi się wydaje, że jest bardzo, bardzo fajna. O, i tutaj są na przykład dwie wielkości. Jedna jest za piętnaście, a druga, ta większa, nie wiem, pewnie za dwie dyszki będzie. Może dwadzieścia pięć? No zobaczmy. <laughs> dwadzieścia. Dobra, nie pomyliłam się. Także myślę, że naprawdę jest co wybrać i może moja monsterka też się doczeka swojej osłonki, bo w tej chwili stoi sobie taka goła i wesoła w zwykłej, przeźroczystej doniczce, ale myślę, że po coś tam wrócę. E, dobra, słuchajcie, to jest taki spryskiwacz, czy jak to się tam fachowo nazywa, szklany. E, ja go mam, kupiłam go już jakiś czas temu, on chyba teraz znowu wrócił, dziesięć złotych. Słuchajcie, no ten cały mechanizm i to takie psikadełko tam srebrne jest plastikowe, więc to pewnie długo, długo nie pobędzie, ale, ale daje radę. Ja mam już jakiś czas, no nie mówię, że, że jakoś tak często używam, ale czasem, czasem, czasem no daje radę w każdym bądź razie. No nie, jeszcze się nie zepsuło, chociaż te plastikowe wiem, że są takie mniej trwałe. No ale zadyszkę nawet fajnie wygląda jako dekoracja. O, a słuchajcie, tutaj jest taki wazon, który był przeceniony za dwadzieścia złotych i on, myślę, że, znaczy nie myślę, tylko stanowi komplet z tamtymi osłonkami, które zaraz Wam pewnie pokażę. O, tutaj na początku były i duże, i małe, i taki wazon, i takie ciepłe, matko, wypadło mi <laughs> mikrofon. I taki komplecik myślę, że fajnie by też się prezentował. No i to taki jeszcze rzut z daleka. No moje Pepco, powiem Wam, że nie jest jakieś takie strasznie duże, ale no w końcu coś się zaczęło dziać, bo zaglądałam tu ciągle i po prostu jedno i to samo, jedno i to samo, żadnych nowości, po prostu no totalna lipa. Natomiast dzisiaj w końcu znalazłam coś fajnego, dlatego postanowiłam Wam mm, wrzucić ten filmik, chociaż wcale go nie planowałam. Takie kosze, ale myślę, że one to są jakoś pozostałość, dwadzieścia pięć złotych. Pozostałość z poprzedniego sezonu, ponieważ ja już je widziałam i te dwa są takie troszkę zdezelowane. No ale są tu jakieś wazoniki po dwadzieścia pięć. Także powiem Wam, że naprawdę zaczyna się coś dziać. Zaczyna się coś dziać. E, a tutaj jeszcze parę koszy, ale to są kosze takie, słuchajcie, bez, bez tych takich wkładów foliowych, więc to są, no ale można je wykorzystać też do kwiatów. No słuchajcie, dla chcącego nic trudnego. E, Także gdyby ktoś chciał, to można się pokusić. Tutaj znalazłam jeszcze takie kwietniki za cztery dyszki bodajże. Mhm. E, takie czarne.
Niezbyt wysokie, nie powiem dokładnie, bo nie pamiętam, ale nie były jakoś super wysokie. No i tutaj takie e, liście gadżeciarskie <laughs> do dekoracji, także gdyby ktoś chciał sobie tutaj wykorzystać za sześćdziesiąt złotych takie elementy właśnie złote, jakieś srebrne liście dla chętnych. A i tutaj, słuchajcie, jeszcze na koniec, na końcówce znalazłam właśnie wazony do tamtych osłonek, do tej takiej greckiej doniczki, którą widziałam. No i tutaj jeszcze były, o, macie zestawione tak fajnie te dwie wielkości tych doniczek. A tutaj jakieś lampy. No i słuchajcie, doszliśmy do samego końca. Przy wyjściu jeszcze znalazłam takie tutaj um, jakieś kwietniczki, nie kwietniczki. Um, także dobra, zaraz mi się skończy film, więc będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że film Wam się przyda, że coś tam wypatrzycie. A teraz żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa pa!